Bliżej jesteśmy, żeby Wola już jest. Coraz, coraz bliżej. Nadarzyn będzie zaraz. I nagrywam, bo szkoda, jak to się mówi, taśmy i czasu. Ale ruch taki, jak właśnie widać, no nie jest aż taki tragiczny. No. Od Warszawy w kierunku gdzieś tam na Śląsk, powiedzmy, no tiry idą jeden za drugim praktycznie, tam przerwy i znów, i znów. Natomiast do Warszawy to już coraz mniej. No wiadomo, że w nocy na Warszawę idą i tam gdzieś dalej, powiedzmy, na wschód. No, w nocy wszystko idzie, nad ranem zaopatrzenie. No tak już w ciągu dnia to już wiadomo, że raczej powroty są lub i jedzie się na inne, że tak powiem, dalej. Jedzie taki wynajm, no, widziałem, już siedział mi na ogonie, bo on chce pokazać. Chłopek jakiś, kurczę pieczony. On to jedzie samochodem. To właśnie teraz taka jakaś dziwna mentalność u tych obecnych kierowców lub no młodych w ogóle, że jak jedzie osobówka, model jakiś Peugeot, to mu się nie podoba, to on cwaniakuje, a to to, a to tamto. Nie wiem, to jest takie jakieś... Ale to u nas, w Polsce takie, za granicą nie ma tego. Tyle lat jeździłem na świecie i rozmawiałem, jak to się mówi, z wieloma kierowcami. Przepisy są ostre, kary, etc. To u nas tylko tak do tego podchodzą, jak to się mówi, nie za bardzo. Takie to jest tu równiuteńko, że hej. No, osobówka. Siadł mi na ogon, bo on jest wielkie panisko. Bo on jeździ Audi albo tam jeszcze inny. Takie frajerstwo typowe. Nie ma kultury, brak. O, między kierowcami nie ma kultury. Czy to będzie kierowca amator, czy będzie zawodowy, nie ma po prostu kultury.
No, następny mi prawie na ogon, bo on BM-ko jedzie. No, to pyra poznańska. Zajeżdża ci pod tył i nie mruga, ale pokazuje swoją siłę, przewagę i głupotę. Muszę zastosować kamerę, zamocować z tyłu, żeby rejestrowała takie ten, puszczać. Może trochę by ich, jak to się mówi, odstraszyło zachowanie. Coś mnie ugryzło, kurczę, rzeczone w nogę koło kostki i w jednej nodze i w drugiej. Co za piero. Może u tego Arka tam chodziłem po trawie, może gdzie jaka cholera, albo mrówka jaka, kurczę, rzeczona. No, już coraz bliżej, no. Teraz chyba przedmieścia Nadarzyna, tak mi się coś wydaje, chyba. Rusiec, no tak, to już tutaj można ten węzeł sfilmować. No, Ukraińcy jakimi furami jeżdżą. Bida, wojna u nich jest. Za dużo pozwolono im. PiS za dużo im pozwolił. Panoszą się jak nieboskie stworzenie. I wszędzie piszą, że będziemy płakać.
No, na trzecią powinienem być w domu. Pieczywko trzeba kupić. Picie, bo się skończyło, trzeba wody trochę. Muszę przestać pić butelkę, zobaczymy, bo może to gdzieś na butelce jakieś coś było, cholerstwo i mnie tak. No problem z tym buzią, nie wiem. Że po prostu wszystkie napoje, które nie pić, tylko pić z naczynia. Zaobserwujemy. Takie wafelki były mleczne, mnie bardzo smakowały, ale no nie markowe, jak to się mówi. Niby jakaś tam firma na potrzeby, ale może tam jakieś składniki chemiczne są. No nie wiem, naprawdę nie wiem, czego się przyczepić. Idziemy, pana weźmiemy. No, będziemy zaraz odbijać. No nie ma. Na powrocie tej zwężki i tego cyrku parę kilometrów. Zielone jeszcze jest. Ale to jest, trzeba uważać na to zielone.
Ile tu jest to? A, 60. 36, 59. Dobra, mamy Magdalenkę. Nie pokażę wam tutaj, bo tu stojaczki stoją, ryzaczki.